Dzień dobry, jesteśmy teraz w pięknych okolicznościach przyrody. Przyjechaliśmy tutaj na domówkę, zaprosiła nas Patrycja. Cześć, Patrycja.
Witam.
Co to za okazja?
Są to imieniny moje, mojej mamy i mojego taty.
To gruba impreza.
No troszeczkę jest.
To nawet widać. Krystian, możesz nakręcić, ile jest osób. To co, śpiewamy chóralnie 100 lat? Śpiewamy. Uwaga, start!
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
No super. Gdzie tata jest?
Tata tutaj.
Tata. Zapraszamy tatę. Zaskoczony niespodzianką, którą zrobiła córka?
Bardzo.
Ale zadowolony.
Oczywiście.
No dobrze, to dla Patrycji mamy, ponieważ ona nas zaprosiła, mamy prezenty, mamy startery Play, no chyba dla całej rodziny, żebyście dzwonili do siebie za darmo. Mamy napoje energetyczne Black, mamy dla was zyskowe koszulki. Kogo pozdrawiacie? Chóralnie. Niech każdy krzyknie.
Całe Aleksandrów! I pustą Eskę!
Niemcy! Wujka naszego z Niemiec również.
My również pozdrawiamy i życzymy udanej imprezy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.